O tym staw, co ja mówiłem, jest to <coughs> zbiornik wodny w miejscowości Bogdanka, wykopany przez Lubelski Węgiel Bogdanka. Jest to przepiękny staw z wysepką. Ten staw ma pięć lat. Tutaj e, ja i inni ludzie ze wsi na zarybiali ten staw. Puściłem pięć wiaderek kolucha. On ten koluch się już rozrósł. Także, a ile już został przełapany. E, większość ludzi też tutaj zarybiali ten osadnik. Część sam się zarybiał, bo wiadomo, że kaczka dzika i różne ptaki siadają na wodzie, różne ikry przynoszą, także tu jest przeróżna ryba. Powiem tak szczerze, że to jest ładny szczupak, jest ładny okoń, krasnopióra, płotka, bękat, lin, a bardzo dużo jest kolucha. Uzgadniałem z, z kolegami, że napuścić tutaj trzeba amura i można suma. Troszeczkę by ten sum przetrzepał. Za dużo tu jest kolucha. No, na początku nic nie było, to trzeba coś było napuścić, żeby staw, ten staw wykopany ożył. I ożył. Przez takich wędkarzy jak my. Doprowadziliśmy do tego, że on ożył i zrobił się piękny. Moi koledzy obkaszają to naokoło ten staw, żeby wyglądał w miarę ładnie. Tam całe te brzegi są koszone. No i tutaj wykaszane. A tutaj jest nasadzona sosna, żeby to ładnie wyglądało. W miarę pięknie w naturze. Tak to wygląda. Bardzo ładnie. Dużo to wędkarzy przyjeżdża na te ryby, żeby posiedzieć tutaj i miło spędzać czas w wolnych chwilach.
A jak powiedziałem, na razie się nastawiam na noc. To mnie wkurza ten blun, co pływa. To jest strasznie denerwujące. Tak. To jest ładne miejsce się robi. Czysto. Tak powinno być. Ale ten właśnie, ten właśnie brud jest wkurzający. Ten blun, co tu pływa. O, a teraz moje miejsce ładnie się wyczyściło. Pięknie się zrobiło. Ten cały blun przeszedł teraz tam. Teraz ładnie wszystko jest. O, kiwak. Ja jedną mam wędkę z gruntu, a tamtą drugą na spławik. O. Także siedzę sobie i wędkuję. Łapię na kiwaka i spławikówkę. I na razie jest pusto, nic się nie dzieje. Ten blin, żeby się cały ten blin przesunął w tamtą stronę, o, tam wszystko się kulmuje.
Chyba tak wychodzi.
I tu tyle.